Rysowanie w zamian za nagrody to niezła zabawa i świetna rozrywka. Kiedy nagroda jest jedna i kilku chętnych, mamy zagwarantowane niezapomniane show. Zwłaszcza na kanale multido. Jakie pyszne ciastko! Mm. Trudno znaleźć coś smaczniejszego. Co? Tylko jedno? Nie martwcie się. Teraz wam się podoba? To ogromny tort. Tak, wygląda o wiele lepiej. Już czuję jego aromat. I wygląda apetycznie. Wyobrażam sobie, jakie to będzie pyszne. Pamiętajcie, że na narysowanie tortu macie tylko minutę. Najlepsza w nagrodę go zje. I to na pewno będę ja. Przydałyby mi się jakieś specjalne farby. Dziękuję, to jest to, co trzeba. Zaczynam. Teraz ma szansę wygrać. Nie podoba mi się to. Co? Ona też świetnie rysuje. Dobra, mam pomysł. Emma, spójrz na mnie. A, kim jesteś? Ty potworze! Słabo mi. Ach, o jedną mniej. Teraz tort na pewno będzie mój. W porządku, moje panie, czas dobiegł końca. Pochwalcie się swoimi rysunkami. Spójrz, moja praca jest najlepsza. No, no, naprawdę jest dość oryginalna. Podoba mi się. A co sądzisz o mojej? Arcydzieło! To jest arcydzieło! Decyzja zapadła. Monika wygrała ten konkurs. Wiedziałam! No i co z tego? Ale to ja mam jadalne farby. Co się ze mną stało? Co? Monika ukradła moją pracę. Nie szkodzi, mam pomysł. Ciekawe, co powie, kiedy ciasto wyląduje na jej twarzy. Szkoda mi Zaka, ale zemsta jest ważniejsza. Monika, masz szczęście. Co się dzieje? A, łapcie tort! Co? O nie, przecież to ja wygrałam! No to jedz swoje ciasto z podłogi. Nie trzeba było kraść mojego rysunku. To nie fair. Mmm, lizak. Fajnie. I tort też smakuje całkiem spoko. Wygrałam, ale teraz siedzę w jakichś resztkach. To okropne. Ciekawe, co tam jest tym razem? Zaraz. Gdzie to jest? O, tutaj spójrzcie, jak błyszczy. Pokochacie ten klejnot. Niezły kamień, zgadza się. Czy dają go za ładne oczy? Wow, ale duży. Tak, duży. I proszę mi wierzyć, bardzo drogi, więc postarajcie się i go dostaniecie. Czas start.
Hmm.
Przyda mi się mój kamyk.
Nawiasem mówiąc, też nie był tani. Coś mi mówi, że mogę wygrać. Jaki piękny kamień. Będę szczęśliwa, jeśli dostanę go od mojego ukochanego Zaka. Zrobiłabym dla niego wszystko. Wow, jest naprawdę dobra. Cóż, będę musiała coś z tym zrobić. Sorry dziewczyny, ale to przez ten drogi pierścionek. Co się dzieje? Skąd się wzięło to światło? Nic nie widzę. Gdzie są wszyscy? Dlaczego jest tak ciemno? To moja szansa. Za chwilę wygram ten piękny pierścień. Czas minął. Czy jesteście gotowe, aby pokazać swoje prace? Uff, w końcu coś widzę. Oczywiście, że jesteśmy gotowe. Suzy, szczerze mówiąc, to jest okropne. I tak nie chciałam tego taniego bubla. Monika, twój rysunek, no może być. Dziękuję. Emma, twoja praca też wygląda bardzo dobrze. To wspaniale, tak się cieszę. Teraz muszę wybrać. Monika czy Emma? Chyba Monika jest lepsza. Monika wygrywa. Hurra, wiedziałam! Dziękuję, kochanie. Dziękuję, że to mnie wybrałeś. To nie fair. Wszystko tu jest ustawione. A pierścionek jest w sam raz dla mnie. Pasuje idealnie. Zak, kochanie, już biegnę. To? Dokąd biegniesz? A, zostaw mnie w spokoju, Monika! Chcę za ciebie wyjść za mąż. Kochanie, poczekaj. I tak cię dogonię. Ona mnie przeraża. Tak, jest dziwna. Tym razem mam dla was czekoladowe jajko. W środku może czekać jeszcze niespodzianka. Co za pyszności. Aż mi ślinka cieknie. Jestem gotowa do malowania. Gotowe? No to zaczynamy. Ruszamy! Nadszedł czas na barwy bojowe. Po co mi tam jakieś pędzle? Mam w końcu ręce, którymi mogę malować. A ja nie zamierzam rezygnować z pędzelków. Chwycę je jak pazury Wolverine'a. Maluję jak prawdziwy superbohater. Przynieście mi jajko, szybko! Dziękuję, w samą porę. To sprawi, że mój rysunek będzie idealny. Muszę je tylko odrysować. I gotowe. Co się stało? Ktoś tu chce oberwać?
No!
Mój rysunek jest zniszczony! Wiem, że to ty, Suzy. Czas się skończył. Pokażcie pracę.
Suzy, twój rysunek jest rewelacyjny. Wiem. Monika, co to za bohomas? Wygląda okropnie. Żartujesz, prawda? Emma, co to za smarki na twojej kartce? To nie ja, to nie moja wina. To nie ma znaczenia. Decyzja zapadła. Suzy wygrywa. Pogratulujmy jej. Jestem gotowa. Wygląda na to, że będzie pyszne. Mm. Ojej! Monika, częstuj się. Z przyjemnością. O nie, Emma, to prezent dla ciebie. Dzięki! A, dlaczego mi to dałaś? Dziewczyny, one uciekają. Ha, i co? Fajna niespodzianka? Raczej straszna. A gdzie jest nagroda? Już lecę! Przygotujcie się do rysowania. O, przyleciał. Waszą nagrodą jest ten hełm astronauty. Uwierzcie mi, jest super. To jest naprawdę świetna nagroda. Można będzie polecieć w kosmos i spojrzeć na gwiazdy z bliska. Skoro tak bardzo zależy ci na zdobyciu kasku, to zaczynamy. Zaczynamy, dziewczyny. Pędzel? Nie, to zbyt tanie. Myślę, że pióro jest najlepszym rozwiązaniem. Dzięki temu mój rysunek będzie wyglądał na droższy. Z moim Zakiem będziemy razem nawet w kosmosie. Zak i ja będziemy unosić się w przestrzeni kosmicznej. To takie romantyczne. Co? Co to było? Chyba trochę się rozmarzyłam. Znowu się zaczyna. Co to za dźwięk? Wiedziałam, że po nas przyjdą. Muszę się zabezpieczyć. Na pewno nie polecę w ten wasz kosmos. Nie chcę zostać porwana przez kosmitów. Czas minął. Pokażcie swoje prace. Suzy, jestem zdumiony. To jest po prostu genialne. A co z tobą, Monika? A, znowu to samo. Kocham cię. Rozumiem. A ty, Emma, co masz? Co to za plama? I tak jakoś wyszło. No to wygrywa Suzy. Proszę o oklaski. Wiedziałam, że wygram. Daj mi mój kask. Zabieraj, należy ci się. No to lecę. Nie czekajcie na mnie na ziemi. Jestem teraz w kosmosie. Bezpiecznego lotu. Najważniejsze, żebyś nie została porwana przez kosmitów. Oj, całkiem o was zapomniałem. Poprawiam się. Fontanna z kolą, ekstra! Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. No to do dzieła.
To nagroda, o którą warto powalczyć.
Hmm.
Chyba wiem, jak pozbyć się konkurencji. Będę malowała kolą, żeby wyszło jak najbardziej realistycznie. Wow, to genialny pomysł! Ale nawet najdoskonalszy plan może zostać zrujnowany. O nie, co się stało?
What?
No pozostaje tylko pozbyć się Lili.
Mm-hmm.
Moje farby zniknęły. I co mam teraz zrobić? Będę musiała malować tym, co zostało.
Hmm.
Czas dobiegł końca.
Stop!
Emma, pusta kartka nie przejdzie. Zielona fontanna też nie wygląda najlepiej.
Oh.
Tylko Bella wykonała świetną pracę. Jesteś moją najlepszą uczennicą.
Oh, yes! Bye-bye.
Dobra robota, gratulacje. Ta fontanna jest teraz moja! Zazdroszczę jej. Nie martw się, my też spróbujemy coli.
Mm-hmm.
To świetny pomysł.
Wow.
Ktoś pije z mojej fontanny.
Oh.
Nie mam pojęcia, kto to. No cóż, napije się coli innym razem.
Ooh.
Stoi przed wami Bóg rysowania. Wow, to przecież młot Tora! Dokładnie tak i właśnie jego musicie narysować. Start!
Mm-hmm.
Wygląda idealnie. Jego mini kopia pomoże mi przenieść jego kontury na papier.
Aha.
Wystarczy go odrysować i gotowe.
Wow.
A ja sama sobie poradzę. Radzę się wam pospieszyć. Lepiej mnie nie wkurzać. Widzę, że Emma przyspieszyła. Za taką nagrodę jestem gotowa miotać gromy. Gotowe. Emma, co tam jest?
Huh?
A ja szybko podmienię rysunki miejscami.
Czas minął. Czekam na wasze rysunki. Jestem pewna, że moja praca wygra, ale to nie jest moja praca. Może moja się nada. Zwycięzca jest oczywisty, to Lily. Twój rysunek jest genialny.
Wow!
Już biegnę po nagrodę. Dziękuję wszystkim, bez was nie dałabym rady. Tylko zwycięzca może podnieść młot.
Ah! Hmm.
To ja wygrałam, bo najlepszy rysunek należy do mnie.
Huh?
I zamierzam to udowodnić. Lily, odsuń się. Pozwól mi to zrobić. Udało się. No i okej, i tak go nie chciałam. Nie kłóćcie się, dziewczyny. Nowa nagroda już w drodze. Skąd się bierze ten paskudny zapach? Jest po prostu okropny. Poznajcie wykwintny i niepowtarzalny ser pleśniowy. Zapewniam was, że warto o niego powalczyć. Ja na pewno nie mam zamiaru tego robić. Narysuję coś okropnego i przegram. To jest chyba najłatwiejsza runda. A ja jestem gotowa się postarać. Nie wiem, dlaczego to robisz, Lili. Sama nie rozumiem, po prostu jakoś tak wyszło automatycznie. Ale nigdy nie jest za późno, żeby to zepsuć. Ups, jestem taka nieostrożna.
Huh.
Podsunęłaś mi fajny pomysł.
Huh?
Co robi Bella?
What?
Rysuję, a raczej już narysowałam. Czas dobiegł końca. Nie mam żadnych ambicji, żeby wygrać tę rundę. A ja niechcący oblałam rysunek farbą.
Mm-hmm.
E, moja kropka w ogóle nie wygląda jak ser. I tu się mylisz, Bella. To minimalizm. Dobra robota.
Oh.
Ale przecież ja nienawidzę sera. Jest obrzydliwy. Współczujemy ci. Dziewczyny, przyniosłem wam coś ciekawego. To ogromna walizka kosmetyków.
Nie ma co wyciągać po nią ręki, musicie to najpierw narysować. Chciałam jej tylko dotknąć. Mhm. Podoba mi się nasza nagroda. Jestem gotowa zrobić wszystko, żeby wygrać. Nie ciesz się tak, ja też nie zamierzam się poddawać. Wygląda na to, że nie będzie łatwo wygrać. Nic nie szkodzi, najważniejsze to zacząć. Bella chyba nie jest zadowolona ze swojej pracy. Każdy może obrazić artystę. A ja na złość wam zrobię coś naprawdę fajnego. Nic nie widzę! Zostałem oślepiony! Co to było? Właściwie to nie wolno tu robić zdjęć. Dobrze ci tak, Bella. Chciałaś złamać zasady. To nie przejdzie. Zostały nam ostatnie sekundy. I koniec rysowania. Bardzo się starałam. Mimo to Lili poradziła sobie o wiele lepiej. Wygrałam! Hurra! Gratulacje. Tak bardzo marzyłam o tej walizeczce. Ależ tu jest wszystkiego dużo.
Mhm.
Proponuję jeszcze coś dodać. Na przykład pędzle w farbie. Co to jest? Do twarzy ci w zielonym, Lili. O tak. Wiem, że zrobiłaś to specjalnie. Gotowe na nowy prezent? Spójrzcie, bezprzewodowe słuchawki. Od dawna o nich marzyłam. Byłem pewien, że wam się spodobają. Wszystko jest w waszych rękach. Trzeba się pospieszyć, muszę wygrać. To moje marzenie, które dziś się spełni. Potrzebuję naprawdę genialnego rysunku.
Mm. Aha.
Wiem, jako wzór wykorzystam zwykłe słuchawki. Odrysuję je. Wyszło całkiem nieźle. Muszę utrzeć nosa Emmie. Tylko nie to, kredka się złamała. I ta też. Może nie powinnaś używać tyle siły. Emma ma rację, ważne jest, aby się uspokoić i zachować właściwe proporcje.
Mam nadzieję, że już skończyłyście, bo czas minął. Trudny wybór. Emma, wygrałaś. Dziękuję. To niemożliwe, tak bardzo się starałam. Miałyśmy po prostu pecha. Pospiesz się i daj mi moje słuchawki. Łap, Emma. Ale dlaczego one są takie ogromne? Myślę, że pasują do rozmiaru twojej głowy.
Mhm.
Nie zdenerwujecie mnie. Zamierzam użyć ich jako głośników. No to całkiem niezłe wyjście. Im bliżej finału, tym bardziej niesamowite mamy prezenty. Jak wam się podoba ta korona?
Oh.
Będzie na mnie pasować idealnie.
Hmm.
Myślę, że raczej na mnie. Wkrótce się dowiemy. A tymczasem rysujcie.
Mhm.
Czerwone kamienie świetnie komponują się z rudymi włosami. Muszę założyć tę koronę. Z tak żałosnym rysunkiem na pewno ci się to nie uda. Dziewczyny, lepiej sobie odpocznijcie i tak was załatwię.
Mhm.
Nie przestraszysz mnie, Bella, zwłaszcza że mam sekretny składnik. Brokat.
Mhm. Oh.
Myślę, że tyle wystarczy. Za szybko się cieszysz, Lili. Moja korona będzie najlepsza. Koniec! Pokazujcie pracę! Jesteśmy gotowe. No to zobaczmy. Emma, widzę, że nie masz nic ciekawego do pokazania. A praca Lili trafiła mnie prosto w serce. Szkoda, że rysunek Belli nie mógł tego przebić. Lili wygrała. Dziękuję. Wiedziałam, że moje wysiłki zostaną nagrodzone. Zostałaś królową naszego wieczoru. Dziękuję, bardzo się cieszę. Ja też chcę mieć koronę.
Mm.
Dobrze, że ja sobie zrobiłam. Jednak papierowa sukienka to zdecydowanie nie to, o czym marzyłam. Nie trzeba było zakładać tej korony.
Oh. No.
Po obejrzeniu tego wideo od razu chce się rysować, prawda? Więc teraz biegniemy po pędzle i farby, a ty obejrzyj wideo do końca. Postaw kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał, a następnie dołącz do nas. Powodzenia!